Siemano wszystkim po krótkiej przerwie. Witamy w skromnych progach salonu wędkarski.com, w którym to dzisiaj zaprezentujemy totalny sztos okoniowy, który wyszedł w tym roku. Świeżynka na rynku, czyli dwie nowe serie z firmy Jaxon, mianowicie wędki Blue Wind, jak i Red Wind. Dwie bardzo podobne serie, różniące się nieznacznie, z taką różnicą, że seria Blue Wind jest to seria wędzisk o troszeczkę wolniejszej akcji z pełnym blankiem i w pełniejszym ugięciu, troszeczkę głębszym ugięciu. Seria Red Wind, no jest to seria gdzieś dla ludzi, którzy bardziej sobie cenią i preferują łowienie w jigu, czyli troszeczkę szybsza akcja, sztywniejszy kijek z wklejaną szczytóweczką. Dwie serie, uwaga, nie przekraczają budżetu 140 zł. Bardzo dobre wykonanie, bardzo przede wszystkim wygodne uchwyty, mi odpowiadają w 100%. Wygodne uchwyty wędzisk, niska masa wędziska. Zapewniam wszystkich widzów przed telewizorami, że nigdzie nie znajdziecie tak lekkich kijów, tak dobrze wykonanych, przede wszystkim w tak śmiesznych pieniążkach. Także zachęcam do zapoznania się z tą serią i szukania, obczajania kolejnych nowości na naszym rynku. Za chwilę krótki test wędek, jak to mniej więcej wygląda. Dobra, teraz takie małe porównanie dwóch serii, czyli seria Red Wind na początek z obciążeniem 150 gramów, jak się zachowuje, zobaczcie, to jest kijek do 9 gramów. Widzicie? Tutaj raczej pracuje połowa wędziska, raczej szczytowa akcja z dość sztywnym dolnikiem. Śmiało 150 gramowy okoń możecie na tym windować. I teraz seria Blue Wind w wersji do 7 gramów. I tutaj już mamy zupełnie inną akcję. Bardziej slow, z głębokim ugięciem. Tutaj już bardziej dolnik pracuje. I tutaj tak samo śmiało możecie windować te okonie. Także taka jest podstawowa różnica między tymi dwoma seriami. Seria Red Wind troszeczkę sztywniejsza, Blue Wind z głębszym ugięciem. Teraz jeszcze zobrazowanie z tej perspektywy, żebyście mogli zobaczyć z tej strony, jak to wygląda. Red Wind do 9, Blue Wind do 7. Tak się prezentuje ugięcie kijka.